Uuu,
No.
Słuchajcie, ja jestem zszokowana.
elegancik.
Ja nie wiem, czy on się pozna w tym lustrze, powiem wam szczerze.
Gotowe.
Kumple cię na pewno nie poznają.
Niech się sam zobaczy. Gotowy? Da, da, da.
O masz.
O masz!
No jak nie ja. Ale fajnie. Włosy. Dobrze jest. Chodziłem w garniturze, w marynarce, jak jakieś okazje były, ale aż tak od jego to się nie widziałem.
Ale powiem wam jedno, w biznesie paski są zarezerwowane dla szefów, dla najważniejszych graczy.
Naprawdę?
Tak, absolutnie, tak.
Matko, to muszę sobie zmienić.
To walizeczka i do pracy do biura, wie.
No.
Mariusz, y, cały dzień byłeś tatuowany i to przez dwóch tatuatorów. Naraz. Rozbieramy Mariusza znowu, jest.
Czas odkryć dzieło sztuki.
No wykonanie przepiękne, nie?
Wow.
Zajebisty jest.
Wow.
No bajka.
Wow!
Wow, piece of art, no.
Jest to sztuka, nie? Nie to, co do tej pory widniało na moim ciele.
Ja mam tutaj niespodziankę, więc dajcie mi minutę. Wstrzymajcie oddech.
Na zewnątrz czeka mama Mariusza, która nawet w najtrudniejszych momentach nigdy nie odwróciła się od syna.
Ktoś tam idzie.
Mariusz, wiem, że jest ktoś, ktoś, kogo bardzo kochasz i zrobiłeś to między innymi dla tej osoby.
O!
O Jezus! Nie poznałabym.
Mariusz w nowej odsłonie.
Nie poznałabym. Jeszcze w, w okularach.
Bo to nie ja. Bo to nie ja, cześć.
Jest ty. W okularach.
Dobry.
Ja cię nigdy nie widziałam w okularach.
Bo to nie ja, mówię ci, zamienili mnie.
Głos twój, głos twój. Ekstra. Bardzo mi się podoba. Mam nadzieję, że to jest dla nas nowy początek nowej drogi.
Zaprosiłem panią dlatego, ponieważ jak robiłem z Mariusza tego blondasa, powiedział mi, że były czasy, w których bardzo panią krzywdził. I że chce zapomnieć o tych czasach. Chciałby, żeby pani zapomniała i żebyście byli teraz szczęśliwi.
Przepraszam i kocham cię bardzo.
Ja ciebie też kocham.
Przytul mamę. Takiej miłości w oczach naprawdę można pozazdrościć.
Matczynej.
Prawdziwa matczyna miłość.
Mariusz bezpowrotnie zamknął za sobą drzwi do starego życia. Nowe włosy, ubranie i tatuaże to symbol, że można urodzić się na nowo.
Wiem, że jeszcze długa droga przede mną do naprawienia wszystkiego, co mam. Ale wiem, że da, dam radę to zrealizować. I właśnie dzięki waszemu programowi tą drogę zacząłem.